De bicicleta, gol!
Witam wszystkich w jedenastej odsłonie telewizji weol pół żartem pół serio. Została zaktualizowana klasyfikacja generalna turniejów nieoficjalnych już ładnych parę dni temu. Nadal w żółtej koszulce lidera cały ten peleton prowadzi i raz z dorobkiem stu sześćdziesięciu czterech punktów, a oto pierwsza dwudziestka. Za zwycięstwo w turnieju nieoficjalnym otrzymuje się piętnaście punktów, zawodnik na drugim miejscu zdobywa dwanaście, trzecie to jest osiem punktów, a za czwarte sześć. Zawodnicy, którzy dotarli do ćwierćfinału, otrzymują po trzy punkty. Opiekunami turniejów nieoficjalnych jest Malo i Rosja. Ruszył nowy turniej, a dokładnie jego druga edycja pod wodzą Kajmady i Przemasa zaczęły się rozgrywki o Puchar Polski. Niby to tylko podwórkowa nasza krajowa piłka, a zamieszania przed samym turniejem było nie mniej niż w P Z P nie. Wszystko poszło o to, że turniej był przewidziany na sześćdziesięciu czterech graczy, a po niektórzy uważali, że to za mała liczba na tak prestiżowy turniej. Przypomnijmy, jak Minio zrobił na sto dwadzieścia osiem osób swój tur, to byli tacy, co pisali, że to za dużo i że zapisy będą trwały z tydzień. Nie ma jak to Polska, w naszym kraju co by się nie zrobiło zawsze się znajdzie ktoś, kto musi znaleźć dziurę w całym i pomarudzić. Czy to dobrze, czy to źle, jeden piorun wie urok Polaka ponarzekać i tak zawsze wszystko wyjdzie w praniu, bo Polak mądry po szkodzie, chciałoby się rzec. Kolejny zawodnik, moderator sceny weol opuszcza nas na nieokreślony czas, Totomix zaczyna studia w innym mieście, brak neta i kompa nie pozwoli mu nadal udzielać się na scenie weol i walczyć o kolejne pasy. Powstała kompilacja pożegnalna wykonana przez Smolucha, zachęcamy do ściągania i oglądania, bo nie trzeba reklamować prac tego pana. Jeżeli jeszcze ktoś nie wie, kto to jest Smoluch, to ma okazję po oglądnięciu zobaczyć, co ten chłopak potrafi wyczarować z bramek ustrzelonych przez Totomixa. Kompilka do pobrania na stronie głównej, polecamy. Wierzymy jednak, że absencja nie będzie trwała za długo. Ostatnie turnieje padły łupem jednego gracza, który to zdominował wszystkie finały. Chcieliśmy przeprowadzić wywiad z Kamilem Becknajfeldem, bo to o nim mowa, tylko niestety jest bardzo zajęty po takich sukcesach, jest rozrywany i zapraszany do wszelakich programów stacji konkurencyjnych. Nawet w jakimś filmie go widziano, ale nasza telewizja nie zna słowa nie da rady. Przeprowadziliśmy rozmowę telefoniczną z Kamilem, na którą teraz zapraszam. Witam, no to żeś zaszalał, potrójna korona ostatnie czasy, czy może coś pominąłem, bo hurtowo zdobywasz pasy jak i punkty do kariery teraz? Powiedz, czy to taka forma nadeszła, czy rywale podpasowali, czy może inna tajemnica? Zdrać naszej T V, jakiej siły ci tak pomagały w tych ostatnich turach? Bardzo ciekawe turnieje zostały organizowane na forum, mianowicie Hat-trick był jak dla mnie świetnie zorganizowanym turem, ponieważ spotkanie kończyło się wówczas po stracie trzech bramek. Mój styl gry pozwalał mi na spokojną grę w defensywie, przez co strzelałem więcej niż trzy bramki i awansowałem do kolejnych rund, aż do finału, który udało mi się wygrać.
Survival Series dwa także bardzo mi przypadł do gustu, ponieważ w fazie pucharowej grało się do trzech zwycięstw i choć grałem Austrią, która kompletnie mi nie leżała, także dałem rady dojść do finału i pokonać bardzo dobrego gracza, którym jest Totomix. W turnieju Surprise zaś dostałem moją ulubioną drużynę Kanadę, po czym dotarłem do finału, w którym czekał mój brat Adek i szczerze mówiąc dawno nie grałem takich meczów jak w tym finale, coś pięknego zobaczyć załamaną twarz Adka po moim zwycięstwie hehe. Bardzo chciałem zawalczyć także w Battle of the Planets, lecz brak czasu spowodowany pracą uniemożliwił mi dalszy udział w tym turze. Sądzę, że nie jest to spowodowane formą, lecz od pojawienia się na scenie próbuję podkręcić moją grę i co najważniejsze nie mam już tremy, jaka dotąd towarzyszyła mi w każdym większym turze, a także piję browary, które dają mi energię na kolejne dni grania hehe. Powiedz, co byś zmienił na weol, jakbyś mógł, co ci się nie podoba i od razu byś to zlikwidował, a co jest bardzo dobre i popierasz takie projekty. Szczerze mówiąc, to po krótkim namyśle weol jest niemalże idealnie stworzonym projektem, który zostaje realizowany przez kompetentne osoby. Wymienię tutaj chociażby znakomitą gazetkę, która sprawiła oczekiwania na kolejny numer, wręcz zdecydowanie wolę ją od Psksa, którego jak dotąd tylko czytałem. T V weol jest znakomitym połączeniem humoru z realnym światem naszej ukochanej gry, znakomite turnieje, rank i wiele innych rzeczy, o których mógłbym dużo, długo mówić. Nie podoba mi się jednak postawa niektórych osób, które po dostaniu jakiejś tam władzy zostają ogarnięte pychą i nadużywają swoich możliwości, przez co zniechęcają niektórych graczy do bycia na scenie. Niebawem rusza liga, oczywiście plany to awans do wyższej ligi, dobrze się domyślam? Jak oceniasz poziom graczy na weol na dzień dzisiejszy, a ten kiedy zaczynałeś przygodę na tej scenie? Tak, już się nie mogę doczekać tych fascynujących rozgrywek. Po wywalczeniu pierwszego miejsca w czwartej lidze moim planem było spokojnie utrzymanie się w trzy lidze, lecz z biegiem czasu moje ambicje wzrosły i nie ukrywam teraz, że będę walczył o awans do Proligi. Kiedy zaczynałem przygodę, byłem niezłym lamerem, pamiętam, że dość często dostawałem baty, lecz z biegiem czasu przypominałem sobie, jak się ogrywało braci czy kumpli na rejonie i zacząłem grać coraz lepiej. Przez ten czas rozwaliłem z około dziesięć padów po niektórych przegranych meczach i dostawałem niezłej nerwicy. Teraz pozostało kilku graczy, z którymi bardzo ciężko mi się gra, ich nicki to Kicek, Chris dziesięć, Koshaolin, Kristo dwadzieścia trzy dwadzieścia trzy, lecz brakuje Irasa, Martiniego czy Totomixa, który mam nadzieję szybko wróci i naklepie mi do dupy za ostatni finał hehe. Powiedz, w czym tkwi fenomen Winning Eleven dwa tysiące dwa, przecież nie ma żadnych szans pod względem grafiki i oprawy do P E S czy FIFA dwa tysiące dziewięć. Oczywiście twoim zdaniem, bo jak sam widzisz, ani P E S ani FIFA nie ma takiej sceny i tylu fenomenalnych rozgrywek. Grywalność, grywalność i jeszcze raz grywalność. Te słowa powtarzam moim kumplom, którzy dawnymi czasy grywali ze mną na playów Winninga czy też V S-y. Jestem świeżo po teście nowej FIFA i dema P E S-a. Gry te zostały uruchomione na moim Xboxie trzysta sześćdziesiąt i cóż mogę rzec, FIFA jest piękna pod względem graficznym, detalicznym, scenicznym. Nasuwa się więc pytanie, czego brakuje? Najważniejszego, wciągnięcia w rozgrywkę, grywalności, pomysłu.
Dla mnie jest to nadal piłka typu kopnij i biegnij, krótko mówiąc do dupy. Demo najnowszego pesika jest minimalnie gorsze graficznie od Fify, lecz lepsza jest grywalność, lecz cóż z tego, nie ma jej na tyle, by odstawić choć na parę dni Winninga. Tak jak mówisz, do Winninga dochodzi scena i fenomenalne rozgrywki, których może tylko pozazdrościć Xbox Siku Live. Muszę zapytać, wybacz, ale o co tam chodziło z tym meczem? Gracz Miller zrobił filmik jak pokonać ciebie, co to za mecz był, jaki wynik, zakład, jakiś obrowara czy inny trunek, hehehe. Może ty nam to spróbujesz trochę rozjaśnić. A ten mecz to szpil w Offensive Cup organizowanym przez Lżuczkę, w którym to doznałem porażki cztery do dwóch właśnie z Millerem. Miller nagrał piękne bramki, które strzelił mi Klose i zamontował krótki filmik na YouTube, nazywając go jak pokonać Kamila Becknajfelda, a sam nawet nie wiedziałem, że coś takiego zrobi, ale muszę przyznać, że jest to trafnie ujęte w filmiku. Tyle mogę zdradzić, hehe. Na moją obronę dodam, że nie cierpię grać pierwszym koszykiem. Chciałbym serdecznie pozdrowić moją rodzinę, Pershinga Świra, Pęczaka Pudziana Koksiarza, kierownika Mariana, Maślane, Krecika, Kasię z Batorego, Patrycję z Katowic, Izę z Bobrka, Kobzę, Papeta, Klaudię, Sylwię z Olimpijskiej z Bobrka, Żołnierza, Stasia, Łysego jednego i drugiego, Kastana, Rafała, wszystkich graczy, którzy grają w Winninga, osoby, z którymi byłem na zlocie, tym, których zapominałem wymienić, postawię jakiś jabol w sobotę wieczorem, niech moc browarów będzie z wami. Teraz proszę, wszyscy, którzy to oglądali i nie zostali wymienieni, mogą się czuć zaproszeni na jabola przez Kamila, a my zobaczmy ten filmik, o którym mowa. Teraz wiecie, jak zwyciężać macie, nasz redakcyjny kolega pokazał, że nie ma rzeczy niemożliwych i pamiętajcie, każdy może wygrać z każdym, tylko ważnie kiedy się wygrywa i troszkę wiary i walka do ostatniej minuty. Kamil zajął nam cały program, ale zasłużył po takim wyczynie i hat-tricku klasycznym cały program jego. Jak ktoś z was poprawi ten wyczyn, poświęcimy mu dwa odcinki, obiecujemy i na pewno się nie wycofamy z tego. Pamiętajcie, nie znacie dnia ani godziny, kiedy nadejdzie ta wasza chwila, ważne jest, żeby ją wtedy wykorzystać, bo już drugiej takiej szansy możecie nie dostać. Dziękujemy wszystkim za uwagę, pozdrawiamy również znajomych Kamila, do następnego wydania i niech moc browarów będzie z wami.
De bicicleta, gol! Zidane, Zidane, Zidane.